Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Ami Games i wczoraj nie było odcinka. Dzisiaj zachęcam od razu do zostawienia łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły żadne, i zapraszam do mojego Discorda. Mm, muszę wam powiedzieć, że ostatnio zadziała się teraz, jak weszłam na ten serwer, to przy mnie stał normalnie ten mobek, Creeper, ogóras. <laughs> I wybuchnął i straciłam itemy. Wszystkie, została tylko siekiera. Więc no. A dwie pochodnie przed chwilą zebrałam. Niestety ta seria będzie dalej kontynuowana. Też się zastanawiacie pewnie, gdzie ja jestem. Otóż wyruszam na... Nie mam z tego materiału, bo mi się usunął. Przez przypadek usunęłam. Um, tutaj szliśmy i tutaj byliśmy. Tutaj sobie rozłożyłam. E, I tutaj miałam budować domek, ale niestety wszystko straciłam. Um, nie mam w ogóle materiału z tamtego, bo jak mówiłam, usunęłam przez przypadek. Co? Czas zrobić nowy świat i lecimy. I teraz jak zginiemy, nie ma odwrotu. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobrze, jesteśmy już na nowym świecie, no i co, od razu lecimy, nie marnujemy czasu. Od razu budujemy domek, zbieramy materiał na łóżko i od razu lecimy do kopalni, żelazo, wszystko mam. Um, co? Standardowo zamiast wziąć, to wyrzuciłam. Patyczki. O Boże, i znowu mi spamią na, na Messengerze. Hopsa. Lecimy od razu po... Oj. Może mi spami. Prosiłam ich, żeby mi nie spamili, a oni dalej swoje. Dobra, to już mamy.
Hop, hop, hop. Um, mam dla was pewną informację. Otóż odcinki nie będą codziennie. Odcinki będą się pojawiały w poniedziałki, wtorki, nie, poniedziałki, środy oraz piątki. W weekend muszę sobie zrobić odpoczynek. Tak zachęcam, żebyście w weekend nie oglądali filmików, tylko spędzili ten czas z rodziną. Razem pomogli im tam w czymś w domu pomóc. Zachęcam was do tego. Mm. No, co mogę powiedzieć? Mamy już ten. Robimy sobie szybko kamienne itemki. Po co ja drugi kilof robię? Nie wiem. Ale już wam mówiłam. Jestem zakręcona. Mówiłam to w tym odcinku, czy wczorajszym? Nieważne. O, nieważne, ja po prostu jestem zakręcona. Wow. Opa. O, akurat sobie węgiel. Przyda się na pochodnie. No i jak będzie przy okazji. Przepraszam też za dźwięki z tyłu, ale jak mówiłam w pierwszym odcinku, pies. Tak dokładnie. Pies. Pijemy. Kopię czas. I ktoś zna tą piosenkę, to szacun. Kopię czas, żeby z kopalni szukać. Kto to zna, szacun dla was. Też przepraszam, że w poprzednim odcinku zapomniałam włączyć komentarzy. I też chcę powiedzieć, wiem, że to oglądasz. Wiem, że to będzie oglądał jeden taki dosyć niemiły dla mnie osoba. Swoją ekipą jeden youtuber to ogląda, który jest strasznie niemiły. Wiem, że to będzie teraz oglądał i sto procent da łapeczkę w, w dół, bo znam go. Jeżeli oglądasz to, Byniu, to posłuchaj uważnie.
Jeżeli masz kogoś obrażać, to nie mnie. Proszę cię, nie obrażaj mnie. Nie wiem, co ja ci zrobiłam, ale proszę cię o to bardzo, żebyś mnie nie obrażał i żebyś po prostu się ode mnie odczepił i nie psuł mi serwera Discord. Tak jak ostatnio zrobił mi spam na Discordzie ze swoimi kolegami. No co ja mogę powiedzieć? Wiem, że to będzie oglądał. No, no to co? Przejdź. Chodź, idziemy do odcinka. O, zapraszam was też na mojego kolegi kanał. E, link do niego macie w opisie. E, gdyby nie on, można by powiedzieć, że po części by nie było tych odcinków. Pomógł mi w kilku sprawach. Dzięki. Zapraszam też na jego kanał, żeby u niego zostawić subika też. Z dzwoneczkiem. No to co? O, już głód potem, więc czas sobie jakąś króweczkę zabić. Łapę. Opa. Opa. O nie, nie zabiję tej małej. Nie, to jest jej mama, a, a to jest ten świnka. Ja nie zabiję tej małej świnki. Na pewno trzeba będzie to upiec. Szybko robimy piecyk. Mam węgiel, węgiel. <clears throat> Tam świnka poszła. Ja się rozglądam za jakimś ładnym miejscem na domek. Tutaj jest tak fajnie. Hmm. Tutaj chyba zrobię taki domek, tylko trzeba będzie to skopać jeszcze. No. Tym mi się jedzonko przepali, a ja, a ja to skopię. Hop. Hop, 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 hop. Kawka skończyła. Nie. <laughs> Co ja mówię, że skończona? Muszę wyrównać to teren, żeby móc ładnie tutaj zrobić domek. Fajnie przy rzece. Co? Co? Hop, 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 Hop. Nie wiem, skąd ten dźwięk. Ale mi się po prostu tekstura kury nie wczytała. <laughs> Chyba idealnie jest tak. O. Idziemy. Am, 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 am. Hopsa, hopsa. Standardowo drewna nie mam. Zaraz będzie noc, Boże. Tu nie ma żadnych... Mm. Dobra. Ja sobie poszukam owiec. Um, o, jest już jedna. Jak nie będzie dwóch kolejnych, to robię cięcie i sam poszukam owiec, żeby nie przedłużać odcinka. No chyba nie będzie drugiej, więc ja sobie tutaj pobiegam i widzimy się po cięciu. Dobrze. Jestem już po cięciu i mamy owieczki. Chwilę muszę odejść, ale widać, że się tutaj pospawnowało dosyć dużo. Dobra, tyle mi starczy. Nie będę wszystkich zabijała, bo i tak nie jest mi tyle aż wełny potrzebne. Aha. Fajnie, drewna nie mam. Mega. Mega, mega, mega. Dobra. Przepraszam, że nie, nie będę odzywała, po prostu nie mam co powiedzieć. To jest już mój drugi odcinek na kanale. Hopsa, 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 hop.
Może ja zrobię cięcie i pozbieram sama to drewno, tak będzie najlepiej. Dobrze, to ja widzimy się po cięciu. Dobrze, jesteśmy już po cięciu. Jeszcze to ostatnie drzewo dorębiemy i no, no i sobie je przypalimy. Czy ja powiedziałam, że drzewo sobie przypalimy? Przerobimy. Przerobimy na deski. Przepalimy. Przepalić to ja sobie mogę mięsko. Bo mogę sobie mięsko przepalić w sumie. O, botki mogę sobie zrobić, ale fajnie. I mam już botki. No i o, prawie stak. Fajnie, akurat będzie ładnie. Sobie te drzwi, no to sobie, z tego sobie zrobię drzwi, bo to jest bardzo ładne drewno. Drewno. To będzie tu jakieś schodki ładnie zrobić, ładne. No. Raz, dwa, trzy. Wow! Hop, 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 hop. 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 O. To ja robię to szybko. Hop. Robimy szybko łóżeczko. Idziemy sleep. Idziemy w kimę. Mamy respawn. Tu. Fajnie. Wszystko idzie po moim wejście. Deski trzeba więcej desek przerobić. Tak chyba powinien starczyć. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Hop. Hop, hop, hop. Hop. Hop, jeszcze to się przyda. O. I jeszcze trzeba zrobić schodki. Zrobimy taki mały jeszcze tutaj daszek. Fajnie, żeby wszystko było. Więc hop, hop. I sobie zrobię kamienny dach. Fajnie to będzie wyglądało. Drewienko z dachem. No, z poddaszem można w takim powiedzieć. Oj, ojejciu. Ojejciu. Boże. Przepraszam was za to. Ojejciu. O Boże, przepraszam was. A, dzwonili mi. Muszę, muszę zawsze dzwonić, jak ja próbuję nagrać odcinek, a oni mi nigdy nie dadzą. Fajnie. Fajnych mam kolegów. Nie wiem, czy oni mi to na złość robią, że takie dzwonią, czy co. Ale zawsze, kiedy ja nagrywam, oni dzwonią. Po prostu świetnie. Nie. Czy sobie zrobić kopalnię? Komuś tutaj z boku. Hmm. Teraz węgiel. Nie chcę tego, to jest dioryt? Nie. Nie, to jest gra... Granit, no. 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 Muszę trochę tego wykopać. Ale lagi mam? A to jest andezyt chyba. Nie, tak? Tak, to jest andezyt. A to białe to w końcu co? Muszę się dokopać do białego. Takiego czegoś podobnego. Takie coś tylko, że białe. Muszę sobie zobaczyć, jak to się nazywało. Bo już mi się mylą te nazwy.
O, mam. Mam. To co to jest? Dioryt? Aha! <laughs> O Boże, głupie ja. Tutaj można normalnie zrobić schodki. osiem, trzydzieści cztery. Hmm. Nie wiem, czy będzie starczyło. Może ja na początku zrobię hop. Przepraszam za zacięcie małe. Ale. Aha, że nie, to nie będzie równo fajnie. Hop. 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 Hop, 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 hop. Aha. Aha. Fajnie. Jednego mi zabrakło. Hop, hop, hop. Aha. Nie gadajcie, że znowu mi zabrakło jednego. Tak. Że to dokończymy ten domek i będę już kończyła odcinek na dzisiaj. Drugą część domku dokończymy kiedy indziej. No to więc co? Co mogę wam powiedzieć?
Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę, subika z dzwoneczkiem. E, łapkę w górę oczywiście, subika z dzwoneczkiem i udostępnijcie ten film, jak możecie. Jutro dokończymy domek. Powodzenia. Cześć.